W imieniu całej naszej wspólnoty parafialnej pragnę gorąco powitać przybyłych do nas kapłanów na czele z księdzem Józefem, radcą generalnym Pallotynów. Szczególnie się cieszymy z tej wizyty w tym czasie i w miejscu, w dzielnicy Aniołki, w której od stu lat posługują Pallotyni w duchu charyzmatu świętego Wincentego Pallottiego, a nasza parafia w tym roku obchodzi czterdziestą rocznicę swojego erygowania. Chcemy cieszyć, też chcemy powitać i cieszymy się z obecności księży neoprezbiterów. Nie wiemy, kiedy to się stało i jak to się stało, ale każdego z was Chrystus zawołał po imieniu, zobaczył w was dobrych robotników do swojej winnicy i posłał was, abyście szli i owoc przynosili. Życzymy, abyście wiernie trwali w swoim powołaniu, a sił na każdy dzień szukali u Chrystusa. Bardziej słuchali Jego niż ludzi, a przez to prowadzili do świętości tych, których napotkacie na swojej drodze. Stawiajcie zawsze Chrystusa na pierwszym miejscu i nigdy nie przesłaniajcie Go swoją osobą. Ktoś powiedział kiedyś, że Chrystus to słońce, a kapłan jest jak księżyc, ma świecić blaskiem odbitym od słońca. Nie starajcie się być kapłanami fajnymi dla wszystkich, tylko dobrymi pasterzami na wzór Chrystusa, kapłanami świętymi, autentycznymi, zawsze głoszącymi prawdę ewangeliczną. Umocnienia szukajcie w modlitwie, w Słowie Bożym i w Eucharystii. A na tej drodze niech wspiera was zawsze moc Ducha Świętego i Maryja, Matka wszystkich kapłanów. A to, co powiedział ksiądz Marek Chrzanowski, niech będzie również i waszym doświadczeniem, ilekroć będziecie sprawować Eucharystię. A ksiądz Marek powiedział: Wzruszenie dech mi zapiera, gdy drżącą ręką trzymam najświętszą hostię i kielich z winem, prosząc Ducha Świętego, by Jego mocą przeze mnie niegodnego sługę stało się ciałem Pana i krwią Jego. Wpatruję się w mojego Boga, nie znajdując słów, by uwielbić Jego miłość. I serce tylko w milczeniu śpiewa pieśń miłości o Bogu, który zakochał się w człowieku i z nim pozostał w małym kawałku chleba i w kropli wina, która na ołtarzu staje się Bogiem samym. Szczęść Boże.